Cześć kochani. Dzisiejszy dzień jest szczególny. A dlaczego? No właśnie. Nie będziemy Was do niczego namawiać i nie będziemy niczego dzisiaj reklamować. I nie chcemy nic Wam sprzedać. Dzisiaj chcę Wam podziękować. W ramach wspierania lokalnych inicjatyw zakończyliśmy akcję Pomagamy juniorom w Modelarni społecznej. Bardzo potrzebna i pożyteczna inicjatywa. Prowadzona przez dwóch zapaleńców, Jacka i Marcina. Brawo za to. Sam byłem kiedyś małym modelarzem i pamiętam, na popołudniowych zajęciach kleiłem latawce i modele iskry. Ale nie o tym. To dzięki Wam, a konkretnie Waszym zakupom, z których zgodnie z umową za każde sto złotych przeznaczyliśmy, wydane w naszej hurtowni, przeznaczyliśmy jedną złotówkę na wsparcie dla małych modelarzy. Dzięki temu możemy pomóc juniorom, doposażając ich stanowiska pracy. Zakupiliśmy między innymi dziesięć fantastycznych lamp nowoczesnych, które jasno będą oświetlały miejsca pracy, tworząc komfortowe stanowiska. Znak C E, bezpieczne. Pokażemy, jak lampy wyglądają. Piękne, białe lampy. A dalej nie będę rozpakowywał, bo zrobią to młodzi. Oczywiście dwanaście plastikowych modeli. Czołgi, podwozia, Spitfire'y. To dzięki nim młodzi mogą rozwijać, ćwiczyć, rozwijać zdolności manualne, uczyć się estetyki, bawić się, rywalizować, zdobywać wiedzę historyczną i techniczną. dwanaście plastikowych modeli i dwanaście specjalistycznych szczypiec, które ułatwią pracę. To mamy szczypce. I na koniec szyby. Tak, szyby, z których powstaną gabloty, w której będą złożone najlepsze modele. A teraz gonimy do modelarni. Cześć!
Także jeszcze raz Wam, to dzięki Wam bardzo serdecznie dziękuję.